Witam was wszystkich na moim kanale Cheep, Cheep Y T. I gramy w nowy symulator. Znaczy, nie że nowy, ale nowy na moim kanale. I bo, unboxing simulator to jest. Chyba już dużo grało w tą grę. Nie będziemy dziś żadnych robuxów wydawać. A może za niedługo jakieś robuxy może wydamy? Nie wiem. Ty, tam jest gigantyczny prezent. Idę za chwilę do niego. Ty, chwila, to, to nie jest ma... To nie jest duży, to jest mały? To ja... Tam jest chyba jeszcze większy, nie wiem. Chyba, że jeszcze mały. Kurczę, ciągle za wcześnie klikam tam, to wolę tak będzie to. O, już niszczymy. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Eee, jakby... Ty, ty chwila, chwila, chwila. To, tam są do kupienia broni, to, to, to za chwilę. Ale jeszcze na razie zadania porobimy, a potem za chwilę tam. Z, to tego pierwsze pewnie. Ty, ja tu mam, ja tu je, mam wąs, wąsy, halo. Ja jestem poważny człowiek, ja mam wąsy. Dobra, mam sto i, i nie wiem, czy mogę kupić i to zobaczyć. Chyba czerwony też to znaczy, że nie, nie wiem. sto pięćdziesiąt, nie. Dobra, to, to chyba jest medium. Tak, medium box. Chłop jak biega.
Eee, nie wiem, damage age. Nie wiem, racja jakieś tam. Chwila. A, a. Czemu praktycznie wszystko, co ja mam w ekwipunku, to, to ja mam takie samo to. Dobra, jeszcze to mi to jest niż. A, jak skaczę, to ten. A nie, jak skaczę, to się nie tam nie wyłączę. To mogę zeskakać ile chcę. O, i mogę sobie kupić pierwszą broń. A jeśli będzie wam się podobać ten symulator, to, to napiszcie komentarz, czy będę miał więcej grać. To już będę wiedział i, i będę nagrywać. Chwila, w ogóle co tutaj jest? Unboxing ranks. Miałem dziesięć, jestem fish unboxing. Dobra. Te okulary mi tam jakieś wyleciały, ominąłem je. A, to pięćdziesiąt sześć H P już mam zadać. I tu nic mi nie dodaje też. Dobra. Czemu to mnie atakowało? Albo może, że coś zaatakowałem, tylko ten. Tylko mi od razu tam się pojawiło. A jeśli... Jak ktoś wie, to I'm too poor. I'm poor. Ja, gdzie jest ja jakieś żadne pety? A to chyba na następnej krainie. Nie, chwila, ja tam coś widzę, to chyba na tamtej. A czy tutaj to jest skrzynia? A tu jest jakiś enchant. To chyba enchant pet. Nie wiem. Dobra, już za chwilę mamy... O, już mamy dwie. Pierwsze dwieście. Mi się podoba ten symulator, nie wiem jak wam.
Eee, o czym mogę z wami tam gadać? Jak wam mija życie? Dobrze? Słabo? Nie wiem, o czym możemy gadać, moi drodzy widzowie. No i o. O! Dobra, to, to, to jest fajne. Enchant. A. No tam w sumie był ten enchant, więc no. A, już rozwaliłem. Aha, nawet nie wiedziałam. I... Nie, chwila, ile ja zadaję? Tu można zobaczyć? osiemnaście i cztery. Dobra. Chodzę tu co chwilę. Chwila, ja tu idę sprawdzić. Ty widzowie, bo ja w ogóle nie mogę znaleźć żadnych kodów. Naprawdę nie wiem, co jest. Tam jest prezent. No i już nie ma. Daily rewards. Dzięki. Jest tu coś? Yy, clan menu. Chwila, gdzie są te boosty w ogóle jakieś? Nie, no dobra, nie wiem. A tu w inwentory chyba. Tak, dobra. Już. Dobra, tu ten. Dobra. Dostałem czapę. Mam nadzieję, że mi pozwolicie zobaczyć, ile trwa już odcinek. Dobra, już trwa osiem minut. No to gramy chyba do tamtej krainy. Zbieramy. W następnym odcinku spróbujemy dotrzeć do tamtej krainy, tej jakiejś strasznej, strasznej krainy. Co tu mogę niszczyć? To jeszcze. Czapka. To ekwipuję. <laughs> Ocencie mnie, ocencie mnie w komentarzu, jak wyglądam. <laughs> Prawdziwy mistrz. Wąsy, okulary i czapka. <laughs> Ty, tu jest prezent. Oddawać mi ten prezent. To dla mnie prezent. Nie, to jest to jest prezent, w którym w którym są różne rzeczy i, i dla widzów. Dla widzów różne rzeczy te, w tym prezencie są. Dobra. Ty, co ja dostałam? A, dostałam to, co już miałam. To jest lepsze. Equip. Dobra, chyba jeszcze jedno takie wielkie pudełko. Albo takie dwa. I już ten. I już możemy odblokować tę krainę. I jeszcze z, z tego chestu chyba wypadają coiny same. Bo tam pisze coin chest i chyba ten. I albo się niszczy, albo po prostu wypada z niej coin inny jak ten. Ale dobra, możemy iść kupić następną krainę. Sprawdzamy, co w niej jest. A, jeszcze coiny tu są. Dobra. Kupujemy. I trzy tysiące taka? Dobra, idziemy do coin chestu. Ciekawy jestem, ile coinów dostaniemy. Przy okazji co też. Co? Ile to Big Box daje? Ma? Prawie? Dobra, i oddawać mi pieniądze. I? Um. O, dobra. Co? Już tak dużo mam? Możemy iść kupić tamten ten, no. Następne bronie. I zenchantować sobie coś. Chyba tam się zwierzaki enchantuje, chociaż ja nie mam zwierzaków. Dobra, jeszcze to sobie zniszczę. I możemy iść. Co to? Level dwunasty? Co? Ale że tak na pierwszej krainie już level dwunasty? Ej, na to jest mało procent szans? Ja nie wiem. Ej, naprawdę, chwila, co, co to jest? Jakaś mapa dodatkowa? To jest oby.
Ty, ale co to za oby? Nie opłaca chyba się tam iść. Albo że tam na końcu będzie jakaś ogromna nagroda, no ale jeszcze w tym odcinku nie zdążymy, w następnym odcinku z tej gry spróbujemy. Co to jest? Tutaj jest wyjście. A więc już kończymy odcinek, a ja zeskakuję. Pamiętajcie o łapkę i, i subika. Kończymy odcinek. Pa!